Dzień dobry, witam Was serdecznie z lasu. Zestaw jest. Wypatrzyłam to miejsce z drogi. Jakiś budynek opuszczony. Idąc tu po drodze, ogromny syf wszędzie. Jak widzicie, jest wyjeżdżone, więc łatwo podjechać i no proszę, zostawić śmieci. A ja się tutaj przejdę i rozejrzę. Co to za miejsce? Patrzcie, jaka ruina. A tu już kawałek złomu. Gdzie ja znowu trafiłam? Chyba tu się paliło, tak jak widzę tam. No nic. Rozejrzę się tutaj. Ciekawe, dokąd ta droga tam prosto prowadzi, bo są postawione słupy energetyczne. A to jest przy głównej drodze. Tak to właśnie miejsce wypatrzyłam, jadąc samochodem. I przyszłam tutaj zaspokoić swoją ciekawość oczywiście. Zobaczcie, ale mi się ręka trzęsie. Niewyspana jestem po nocnej zmianie. Za bardzo. Słuchajcie, no zobaczcie. Chałupę można pobudować. Stara, piękna cegła. Na pewno tutaj jakiś pożar był, ale ile tej cegły jest. Budynek ruina, ale też piękna czerwona cegła. Jedną butelkę zwrotną znalazłam, jakąś puszkę. No cóżcie. Rozejrzę się, może jakąś starą buteleczkę znajdę. Ciekawe miejsce. Bardzo ciekawe. No szkoda. A tam eternit, zobaczcie. I studnia. Pozdrawiam Ciebie, Kuba. Jacoba. Kuba to zaraz by przyszedł tu z magnesem do tej studni zobaczyć, co się w środku znajduje. Ładna ta cegła.
Chyba tu przyjeżdżają i zwożą śmieci. Zobaczcie, ile tego jest. To jest dziura. Zobaczcie, ile kabli obrobionych. A w dziurze, jak to w dziurze, tak? To jest drugi budynek. Doszczętnie spalony. Proszę bardzo. Samochodzik. Myszka. Ale tam jest części samochodowych. Zwożą to po prostu. Piękny teren, ale kurczę. Tam też jakby szopa jakaś była też spalona. Zaraz się tam przejdę. Zobaczcie, jaka frania. Bez silnika, ale staruszka. To chyba frania. Nie mogę odczytać roku produkcji. O, tak to wygląda. Ale ruina. Blaszka. A tam kapliczka jest. Widzicie? I krzesełka są postawione. Kapliczka. Taki słoik tutaj stoi. Na jakiejś płycie ona stoi. To jest nowa budowla, zobaczcie. Jak to wygląda. A za kapliczką cegły, zaprawa murarska chyba była.
Byłam zajrzeć do studni. Jest sucha, powrzucane są oczywiście jakieś drewno. Taki teren. Idę jeszcze tam. Widzę jakiś słoik niebieski. Chyba wiekowy. I zobaczcie, nieubite. Piękna rzecz. Jeszcze tam nie byłam. Tam jeszcze się przejdę. Ładny. No i tu się zaczyna Armagedon. To są chyba rzeczy wyniesione z tego domu podczas pożaru. Zobaczcie, ile jest tutaj takiego popękanego szkła. Chyba wszystko z tych budynków było tu wynoszone. Sprężyny od łóżka. Buteleczka stara. 60 ml. Tu kolejna. Złomik na oko. To od przełącznika takiego w domu. Złomik zabieram. Przecież. Jakąś butelkę zwrotną, zobaczcie, znalazłam. Trochę tu surowca wtórnego będzie. Nie pogardzę. Skoro i tak tu jestem. To się zabierze surowiec wtórny. O. Ekran od monitora. Popatrzę. Tu jakie nadpalone, zobaczcie to deski. Może tu był jeszcze jakiś budynek i to wszystko się zawaliło. Kurczę. Miejsce To jest druga strona tego miejsca. Szkoda mi takich miejsc, wiecie. Kawał historii. Patrząc na te szkło tutaj porozbijane. O, i kolejne monitorki. Sporo tego. Ale może jakąś jeszcze buteleczkę znajdę. Zobaczymy. Patrzcie, jaka latarka. Pamiętacie te latarki? Kurczę. Ja pamiętam. Ha. Centra. Ciekawe, czy kiedyś będzie nowy właściciel. Albo czy stary właściciel się zajmie tym miejscem. No proszę. Do umycia. Tu też zobaczcie, ale ubita. No jest tak. Znalezione skarby. Być może uratowane. Zapewne uratowane, bo nikt by się przecież tym nie zainteresował, tak? Latami to tutaj w tym miejscu zalegało. Znawca tematu Artur może będzie wiedział, którego serdecznie pozdrawiam, Artur z Kaniowa. Taka buteleczka. Nie mam takiej. No ten słoik to widzieliście. Ładny, duży. Ale patrzcie. Taką białą mam. Z tą podziałką. Ale brązowej jeszcze nie mam. Trucizna litrowa. Bez zawartości. Z nakrętką. Nic nie ma w środku, pusta. Te piękne buteleczki. Dość często spotykane. Ale zobaczcie, taka śmietanówka leżała. Nie mam takiej białej. Calusieńka, nieuszczerbiona. Na wierzchu leżała. Zespół spółdzielni mleczarskich, czy zakład? Zespół chyba. No patrzcie, jakie cudo. Co tutaj? Taki, tylko że on jest biały. Ten pojemniczek. Buteleczka szklana. W środku jakaś zawartość, ale zakręcone solidnie, więc się doczyści. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Patrzcie, jaka fajna butla. Chyba po jakimś winie była, co? Ale fajna jest, ładna. Wzięłam ją, bo jest ładna. Też stara. No i co?
Musztardówka. Musztardówek mam w domu chyba z 6 sztuk. Madzi też chyba dałam z 10. Oczywiście wszystkie z lasu. I ja z nich piję. Są domyte, piękne. Piękne. No i nad tym słojem się zastanawiam. Zobaczcie. Piękny słój. 63, 3 litry jest napisane. Ale na pewno jest wiekowy. Z tym, że jak widzicie, używany był kiedyś do farby rozcieńczania. Zobaczcie. Nie wiem, czy ja to domyję. Jak macie pomysł, jak to domyć, to proszę napiszcie mi w komentarzach. Bardzo bym chciała domyć ten słój, bo jest piękny. Na wek. No śliczny jest. Nie mam takiego. To tyle skarbów. A tych joysticków, ja to tak nazywam, do skanowania, słuchajcie, no znalazłam chyba z 6 sztuk. I co? Tutaj pusta torba, zapakuję to, bo to idzie do umycia, wiadomo. Surowiec wtórny. Raz, dwa, trzy torby surowca wtórnego. Nie pogardziłam, a tym bardziej te puszki zabrałam, bo nie będą żuczki w nich ginąć. No jest trochę tego surowca wtórnego, łącznie z takimi aluminiowymi do przebrania to wszystko. Nawet słuchajcie, tutaj płytkę taką znalazłam do odzysku. Ach, to chyba nierdzewka jest. No jest sporo tego to chyba. Zobaczcie. Chyba tam kilka butelek też zwrotnych mam. To się wszystko przebierze, bo teraz już powiem Wam, że się ściemnia. Więc już nie będę tutaj buszować. I zrobię sobie to na spokojnie i pojadę sobie na skup złomu, bo jeszcze troszkę złomu mam w domu. Z moich prac domowych, a tu z ostatniego filmiku też złomik. No i tak to się prezentuje. Ale te butelki, no trucizna super. No i ta, to jest coś pięknego. Kawał historii. Ja się rozczulam nad takimi rzeczami, bo kiedyś ktoś korzystał, być może nawet z tej musztardówki. No coś pięknego to. Ja lubię takie rzeczy, po prostu lubię.
I myślę, że je po prostu uratowałam, bo zapewne woda by się kiedyś dostała, to wszystko by się potrzaskało, a tego szkła w tamtym miejscu jest masa. Gdyby był skup szkła, ja bym wszystko zabrała. W okolicy naszej, jakby był skup szkła z tej stłuczki szklanej, ja bym to wszystko zabrała i wywiozła. No ale piękne rzeczy. Dziś taki filmik z lasu. Surowiec wtórny wróci do huty. Och, ja to się zawsze narobię. Gdzie nie pójdę. No ale ten słój. Będzie walka. Zobaczymy, co ja z tym wydumam. Do zobaczenia, kochani, niebawem oczywiście z lasu. Dziękuję za wspólny spacer. Ciekawe miejsce. Nie wiem, czy tu kiedyś wrócę. Może wrócę po jakiś surowiec wtórny, bo na pewno tutaj ludzie przybywają. Jak widzicie, są drogi wyjeżdżone. Więc będą zostawiać. No to się zabierze, tak? Ale kiedy tu wrócę? Kiedyś myślę, że wrócę. Do zobaczenia. Pa, pa.